Bardzo dobry dzień dla mieszkańców gminy Rybno, dla mieszkańców gminy Sochaczew, ale też dla całego powiatu sochaczewskiego, bo dziś ruszamy z przebudową jednej z ważniejszych arterii w powiecie sochaczewskim. Droga Żdżarów Rybno, która jest na taką kluczową arterią komunikacyjną do, do, do miejscowości Rybno. Przez wiele lat czekała na, na przebudowę. Przez wiele lat mieszkańcy gminy Rybno czekali na to, żeby droga spełniała standardy, żeby droga była bezpieczną, komfortową arterią do podróżowania. I mam wielką satysfakcję jako poseł ziemi sochaczewskiej, że dzięki wsparciu z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg w kwocie ponad trzech milionów złotych ta droga wreszcie może zacząć być przebudowywana. Dziękuję pani staroście Jolancie Gonta, pani Bożenie Samson, członkowi zarządu powiatu, z tego terenu właśnie z Rybna, panu wójtowi Damianowi Jaworskiemu, z radnymi na czele z przewodniczącą rady panią Sylwią Feligą i wszystkim radnym, którzy przyczynili się do tego, że powiat wyasygnował ponad osiemset tysięcy złotych na dołożenie do tej inwestycji. Szanowni Państwo, tu w gminie Rybno, w powiecie sochaczewskim mamy bardzo dobry, dobry przykład tego, że zgoda buduje, bo spotykają się pieniądze z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, spotykają się środki z powiatu sochaczewskiego, wsparcie też jest gmina Rybno i ruszamy z budową. To jest sens programów Prawa i Sprawiedliwości, takich jak Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg, żeby wspierać inwestycje w małych miejscowościach. My, przygotowując pieniądze, tak jak w Rządowym Funduszu Rozwoju Dróg, czy w Polskim Ładzie, czy w innych programach dla mniejszych miejscowości, chcemy poprawiać jakość życia mieszkańców takich miejscowości jak Rybno w powiecie sochaczewskim. Chcemy wyrównywać szanse życia pomiędzy mieszkańcami dużych miast, a najmniejszych miejscowości w Polsce. I dzisiaj, kiedy ruszamy z budową drogi Rybno-Żdżarów, która połączy dwie kluczowe gminy powiatu sochaczewskiego, gminę Rybno i gminę Sochaczew, mamy potwierdzenie tego, że mieszkańcy mogą liczyć na wsparcie i rządu Prawa i Sprawiedliwości, a na ziemi sochaczewskiej na wsparcie samorządów. I dziękuję za tę dobrą współpracę. I jeszcze raz podkreślam, bo przy każdej takiej inwestycji warto o tym mówić. Jeśli ktoś pyta, gdzie się podziewają, gdzie są te pieniądze, które rząd sku- przez skuteczną walkę zabiera mafiom paliwowym, mafiom vatowskim, różnym aferzystom podatkowym, my mówimy, te pieniądze trafiają do mieszkańców, a dzisiaj trafiają na Ziemię sochaczewską do gminy Rybno, bo część tych pieniędzy będzie przeznaczona na poprawę jakości życia mieszkańców gminy Rybno, gminy Sochaczew, mieszkańców powiatu sochaczewskiego, na realizację inwestycji, na którą mieszkańcy czekali bardzo, bardzo wiele lat. Mam wielką satysfakcję, że dziś możemy powiedzieć, inwestycja rusza, a jeszcze w tym roku ten odcinek drogi będzie oddany. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jest mi bardzo miło, że dzisiaj mogę właśnie tutaj na tej drodze zakomunikować mieszkańcom całego powiatu sochaczewskiego, że właśnie następuje kolejny ważny etap w rozwoju naszych lokalnych dróg. Właśnie dzisiaj będziemy inicjować budowę siedemset osiemdziesięciopięciometrowego odcinka drogi łączącej gminę Rybno z gminą Sochaczew. To bardzo ważny temat dla zarówno inwestorów, którzy jak zwykle zawsze poszukują takich miejsc, gdzie komunikacja drogowa jest na dobrym poziomie i stąd też ta całkowita przebudowa drogi, przystosowanie do ruchu, który będzie zarówno ruchem pieszym, bo też tutaj dla mieszkańców bardzo duże ułatwienie przy tej drodze powstanie chodnik. To wszystko razem spowoduje, że gmina Rybno kolejny raz będzie mogła swoim mieszkańcom zaproponować dużo lepsze, bezpieczniejsze rozwiązania komunikacyjne. Oczywiście nie byłoby tego bez wsparcia rządu polskiego, bez pomocy pana ministra Macieja Małeckiego, za co bardzo serdecznie dziękujemy. Dziękuję również panu wójtowi, radom zarówno powiatu sochaczewskiego, jak i gminy Rybno za wyasygnowanie środków, które będą partycypowały w tych właśnie pracach drogowych, bo jak zawsze mamy takie, takie relacje z gminami, że po prostu połowę wkładu własnego ponosi powiat, połowę gmina i tutaj ta bardzo dobra współpraca spowodowała to, że ten drobny w sumie wkład własny w stosunku do dofinansowania, bo przypomnę, dofinansowanie ze środków rządowych to aż osiemdziesiąt procent, że te pieniądze obydwie rady, Rada Gminy Rybno i Rada Powiatu Sochaczewskiego znalazły i właśnie przeznaczyły na tą inwestycję. Także raz jeszcze dziękuję, dziękuję Powiatowemu Zarządowi Dróg na czele z panią dyrektor Małgorzatą Dębowską za kolejny raz przygotowanie perfekcyjne wniosku, poprowadzenie inwestycji. Mam nadzieję, że, że już niedługo spotkamy się ponownie, kiedy będziemy przekazywali mieszkańcom tą drogę. Dziękuję bardzo.
Spotykamy się kolejny raz na Pejzażu, budowy drogi, najważniejszej drogi dzisiaj w powiecie między gminą Sochaczew a gminą Rybno. Tak jak tu wcześniej dużo zostało powiedziane, że przy dobrej współpracy, proszę Państwa, dzisiaj rząd <clears throat> inwestuje w infrastrukturę wszystkich powiatów, gmin. My dajemy swoje środki i gmina daje środki. Dzięki tej współpracy mamy rozwój infrastruktury w Sochaczewie. Od pięciu lat nie było takiego zrywu odbudowy infrastruktury w Sochaczewie. A dzięki czemu? Bo mamy dobrego ambasadora, tu skłaniam się panu ministrowi Małeckiemu, jest ambasador tej właśnie gminy, który po prostu występuje, środki przychodzą do gmin, przychodzą do powiatu. I dzisiaj chciałbym serdecznie wszystkim podziękować. I cóż, prosimy o więcej, bo Sochaczew musi pięknieć. Jest to miasto piękne nad Bzurą. Są samorządowcy bardzo skuteczni, razem współpracują zarówno gminy, jak i powiaty. Dożyliśmy takich czasów, że jest ta gmina, powiat, województwo i ministerstwo. I to z całego serca dziękuję. Oczekujemy więcej. W imieniu wszystkich radnych powiatu sochaczewskiego dziękuję. Mieszkańcom Rybna gratuluję, tu panu wójtowi. Następną drogę dostajecie jeszcze w tym roku. Jak się tak szybko Rybno będzie rozwijać, to do końca roku będą mieli wszystkie drogi zrobione, szanowni państwo. Wszystkiego dobrego.
Cieszę się, że kolejny odcinek drogi powiatowej zostanie na terenie naszej gminy przebudowany i z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie podziękować w imieniu swoim, e, mieszkańców gminy Rybno, całej Rady, e, tutaj rządowi Prawa i Sprawiedliwości, e, panu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu, e, dziękuję panu e, posłowi ministrowi Maciejowi Małeckiemu, pani staroście Jolancie Gonta, członkom zarządu, pani radnej powiatu sochaczewskiego Bożenie Samson za to, że ta droga zostanie już wkrótce przebudowana, że ten odcinek zostanie wykonany. Będzie to pierwsza droga, przy której będzie wykonywana ścieżka rowerowa, z czego bardzo się tutaj cieszę. Warto tutaj, szanowni państwo, wspomnieć, że dzięki programowi Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg do naszej gminy, do gminy Rybno wpływa bardzo wiele środków na inwestycje drogowe, z czego tutaj bardzo się cieszymy, że ta infrastruktura drogowa z roku na rok poprawia się. Gdyby nie te środki rządowe, środki przekazywane przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, nasza gmina by się tak nie rozwijała, nie piękniałaby, a naprawdę z roku na rok widzimy tego efekty. Udało nam się tutaj dzięki wsparciu rządowemu, dzięki wsparciu pana posła, ministra Macieja Małeckiego, pani radnej powiatu sochaczewskiego, pani Bożenie Samson, pozyskać, pozyskać między innymi środki na budowę i nowoczesnego przedszkola sześciooddziałowego, na budowę ośrodka zdrowia, centrum medyczno-rehabilitacyjnego, z czego się bardzo tutaj e, cieszę i wielkie, wielkie podziękowania dla wszystkich. Dziękuję również tutaj z tego miejsca e, powiatowemu zarządu, e, zarządowi dróg, tutaj pani dyrektor Małgorzacie Dębowskiej, która również nas tutaj bardzo e, wspiera. E, dziękujemy i prosimy o więcej, ale jest bardzo dobrze. Dziękuję.
Ja dzisiaj występuję w takiej podwójnej roli jako radna i członek zarządu i z tego miejsca właśnie jestem bardzo szczęśliwa, że jako zarząd mamy kolejną inwestycję otwartą, a że jest to inwestycja w mojej gminie, w gminie Rybno, no to tutaj wypowiem się jako mieszkanka przede wszystkim. Proszę Państwa, na, ta droga nie była przebudowana już trzydzieści siedem lat. Jest to tak naprawdę główna artyleria naszej, naszej gminy. Bardzo się cieszę, że będzie właśnie bezpieczeństwo na pierwszym miejscu, czyli tak naprawdę będzie z tą ścieżką, gdzie będą się mogły poruszać bezpiecznie całe rodziny. Proszę Państwa, dziękuję tutaj przede wszystkim za to, że w danym momencie obserwujemy taką bardzo pozytywną rzecz na zasadzie takiej, że w takie małe miejscowości, tak naprawdę tak jak nasza gmina była zawsze gminą zapomnianą, to w danym momencie my się po prostu bardzo, bardzo, ale to naprawdę bardzo rozwijamy. Jestem bardzo szczęśliwa, przede wszystkim, przede wszystkim są, płyną duże pieniądze i tu jest tak naprawdę bardzo widać, tak jak zaznaczył pan minister, współpracę między samorządami, gmina, powiat, a tak naprawdę rząd. Za te pieniążki jesteśmy bardzo wdzięczni. Ja powiem tak, jest wiosna, jest pięknie, Polska to piękny kraj. Dziękujemy za wszystko.
Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Z całego serca chciałabym podziękować panu ministrowi Małeckiemu, pani staroście Jolancie Goncie za takie wspaniałe wsparcie dla naszej tutaj gminy. E, uważam, że mieszkańcy powinni być dumni, bo tak jak wspomniała pani e, radna powiatowa, do tej pory nasza gmina była omijana. A teraz naprawdę możemy uwierzyć, że jednak to dzięki bardzo dobrej współpracy można zmienić. Także bardzo jeszcze raz dziękuję.